Zdziwisz się, ile podpisów można zebrać nawet pod najbardziej niedorzecznymi petycjami. Dziś chodzę po wydziale UMK i testuję swój dar wciskania kitu. Zostań do końca i zobacz, co studenci zgodzą się podpisać. Hej, cześć, mogę przeszkodzić na chwilę? Jestem tutaj z samorządu i zbieram podpisy pod różnymi projektami. Mamy kilka pomysłów, tylko potrzebujemy informację dać w górze, że wystarczająca ilość studentów się jakby opowiada za tym, że to są fajne pomysły. Na początek mamy zajęcia na świeżym powietrzu. I to by było wprowadzone teraz od grudnia do stycznia. Takie 2 dni.
Na dworzu? W grudniu?
Tak, na świeżym powietrzu, tak żeby po prostu odświeżyć trochę umysł. One by się odbywały pewnie od połowy grudnia do końca stycznia. Raz w tygodniu takie zajęcia na świeżym powietrzu by były półtorej godziny tutaj na dworze. W styczniu.
W trakcie zajęć?
W trakcie zajęć, tak, to by były zajęcia prowadzone na świeżym powietrzu. W styczniu raz w tygodniu taka godzina.
A.
To brzmi dobrze, ale styczeń nie, mi
No w styczniu to niezbyt,
W styczniu nie.
jest zawsze zimno po
nie.
W lutym?
prostu.
Zajęcia na świeżym powietrzu.
O, to jest fajne.
Tak, to by było pewnie na całym styczniu. Raz w miesiącu, raz w tygodniu takie zajęcia, godzina zajęć na świeżym powietrzu. W styczniu powinno spaść poniżej zera dużo, więc zajęcia takie na dworze byłyby jak najbardziej wskazane. Takie są zajęcia na pewno odświeżające niż jak siedzisz. Często jest tak, że przysypiasz się, nudzisz.
Ja w tym akurat nie, bo mi jest zimno w środku nawet.
Zimno w środku, w sensie w tobie w środku jest zimno.
Tak, jest mi... Nie, na uczelni jest mi zimno.
A na uczelni jest ci zimno.
No.
Okej, czyli tutaj też nie chcemy świeżego powietrza.
Nie, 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 nie.
Oczywiście, chcemy nieświeże powietrze.
Nie.
I jeszcze jedno może, skoro już jesteśmy. To jest zebranie nagrań z kamer monitoringu na terenie tutaj wydziału, aby później raz do roku na największym ekranie wyświetlić kompilację najzabawniejszych upadków studentów.
O nie, myśmy tam były.
No, myśmy tam były.
Dobra, dawaj.
Czyli teraz jest zima, jest ślisko, więc jak ktoś się wywróci, na twarz upadnie. Też mamy taką specjalną radę, będziemy punkty przyznawać, więc to będzie wielka gra tutaj.
Spoko, tylko parkingu nie zbieraj się z parkingu, bo ja tam parkuję.
Na parkingu najczęściej się przewracacie. Aby później raz do roku na największym ekranie wyświetlić kompilację najzabawniejszych upadków studentów. Tutaj właśnie pomysł wpadł na to, że jak widzieliśmy, jeden student, było ślisko, upadł sobie tam na twarz. Było śmiesznie, pośmialiśmy się wszyscy. Jak wiadomo, jest ślisko, można się wywrócić, im śmieszniej, tym lepiej. Ostatnio właśnie pomysł wpadł, bo widzieliśmy, jak się dziewczyna wywróciła na twarz prosto, takie klapnięcie było, więc strasznie się uśmialiśmy.
Czy nic się jej nie stało, jak na twarz poleciała?
Chyba nie, uśmialiśmy się naprawdę, znaczy my bardziej niż ona, aby później raz do roku na największym ekranie wyświetlić kompilację najzabawniejszych upadków studentów.
Śmieszna, fajna.
Tak, tak. Tutaj właśnie czasami ktoś idzie, ma rozwiązane sznurówki, potknie się, twarzą upadnie na kamień, więc tak, można się pośmiać.
Słucham? Nie, ja takich rzeczy to dziękuję.
Tutaj nie, okej, rozumiem. Ale też wprowadzamy różne gry konkursowe, oceniamy najlepsze upadki i dla najlepszych są jakieś nagrody, nie wiem, wafelek, misiak, coś takiego.
No właśnie to mogłoby z drugiej strony motywować ludzi, żeby się celowo potykali, bo chcieliby wygrać coś.
Tak, tak, a tego nie chcemy. Tego nie chcemy, więc będzie specjalna druga komisja powołana, która będzie ustalać, czy to nie jest wyłudzenie po prostu.
Tak po polsku, im więcej komisji, tym lepiej.
Tak, dokładnie. Jakby, nie wiem, czy zainteresuje, nie
Nie.
Nie, nie.
zainteresuje. Okej. Najśmieszniejszych upadków studentów. Czyli tak, wiadomo, że tutaj jest zima, będzie lód, więc ktoś się wywróci.
Genialne. O ja.
Też z tego grę pewnie taką zrobimy. Mamy komisję, będziemy punkty przyznawać.
Super.
Tak, tak.
Super, jestem za.
Takiego.
Wczoraj do pani właśnie na wykładzie tak pani mówiła, że nagrywanie ludzi jest nielegalne. Bez ich zgody. Ona skończyła prawo i mówiła właśnie, że jak się ludzie nie zgadzają na to, nie można ich nagrywać.
Nagrywanie jest legalne, nie wolno upubliczniać.
Tak, ona mówiła, że nie wolno nawet nagrywać.
Kłamała. I tutaj jeszcze jeden mamy takie zakaz wkładania palca do ust. To jest dosyć obrzydliwe i to się tyczy wszystkich stron, czyli na przykład twój palec do moich, mój do twoich. Nie chcemy tego chyba, więc myślę, że można.
Ale czemu ktoś miałby mi wkładać palec do ust, bo nie rozumiem.
Ty też mogłabyś swój do swoich ust wkładać. I nie chcemy tego.
No, jak siedzisz na zajęciach na przykład.
Tak, no. Obgryzanie paznokci, czy w ogóle wkładanie.
No.
No, nie będzie.
Był zakaz wkładania palca do ust. I to, bo to wygląda nieestetycznie i to też działa w dwie strony. Jakby to nieważne, czy to twój palec w moje usta, czy mój palec w twoje usta. Nie chcemy tego, prawda? Więc, a co nie jest zakazane, jest dozwolone. Trzeba to jakoś uregulować. Chcemy to po prostu jakoś uregulować.
Może jakieś ważniejsze rzeczy, co?
Jakieś ważniejsze. Okej, czyli na później to...
No, ten palec, no.
Nie ograniczajmy wolności studentów. Niech robią z palcami co chcą.
Okej, czyli mogą sobie, tak, mogą sobie wkładać
Mogą sobie
Jak czyste
palce gdzie mogą,
wkładać gdzie tylko chcą.
palce, tak, jak chcą wsadzać.
gdzie chcą. Czyste, brudne, palce nie tylko.
Sobie mogą.
Więc nie wiem, czy chcecie mieć palca w ustach, czy lepiej to zakazać?
Ja nie chcę się pod tym podpisywać.
Lepiej żeby było.
Również wolę się pod tym nie podpisywać.
Wolicie mieć okazję, żeby włożyć sobie palec w usta, rozumiem. Takie dosyć istotne to jest, to następne.
A to też jest istotne, tak?
Dla nas tak, na pewno.
Rozumiem.
To jest otwarcie piwnic dla bezdomnych.
Na uniwersytecie?
Tak, tak, są piwnice, tylko są zamknięte. A zimą jest zimno.
Mhm, rozumiem.
Istnieje mit, że bezdomnym nie jest zimno, ponieważ oni są obklejeni warstwą brudu i ludzie myślą, że ta warstwa brudu ich grzeje. To jest nieprawda. Żeby mogli sobie na zimę wejść, też jakieś zajęcia integracyjne można by ze studentami ułożyć, więc taki jak najbardziej pomysł, ja myślę, że jest w porządku.
Mhm.
Oczywiście. Jakby w piwnicach jest 8 stopni, ale to już lepiej dla bezdomnych niż to też zawsze można ich zaciągnąć do jakiejś pracy, żeby czyścili schody na przykład.
Też bezdomnych? Super, że
Nie wiem, czy kiedykolwiek byłaś w piwnicy. Tutaj, bo są zamknięte, ale tam jest dużo miejsca, można by je otworzyć, tam bezdomni mogliby się schronić, zamieszkać nawet. Wtedy jakieś integracyjne zajęcia można by też przeprowadzić.
A co jakby bezdomni na przykład przyszli do nas i zrobili jakąś rozróbę?
No to każdy może przyjść, do tego mamy ochronę tutaj uniwersytecką.
No dobra, no masz solidne argumenty, mogę tak powiedzieć.
Dzięki, dzięki.
Przypomina, jak graliśmy w liceum na wyjeździe integracyjnym w karty dżentelmenów i ktoś wypalił z pomysłem zamiany bezdomnych w mobilne punkty dostępu Wi-Fi.
To z gołębiami chyba próbowali. Była taka ustawa w zeszłym roku.
Serio?
Tak, żeby gołębie miały takie obroże i tam właśnie Wi-Fi, żeby szło.
Government drones.
A masz coś, żeby były ciepłe posiłki na uczelni?
Nie, bardziej chcieliśmy się skupić na rzeczach najważniejszych, a dopiero później na tych mniej ważnych.
Jak posiłki.
Tak, na przykład...
Spożywanie, zapewnianie podstawowych potrzeb żywnościowych człowieka.
Tak, najpierw najważniejsze, jak na przykład ruchome schody zamiast windy.
Ja nie, winda jest git.
Tutaj by były ruchome schody zamiast windy.
O, no tutaj.
Tutaj, tak, tutaj jest winda, one się często zacinają, ludzie utykają w nich, po co? Poza tym też inaczej się jedzie. Jak się jedzie w windzie jest nudno, a jak się jedzie na ruchomych schodach tutaj po tej okrężnej, to naprawdę ciekawe widoki mogą być, trochę jak roller coaster.
To już jest lekko absurdalne moim zdaniem.
Można tutaj zamiast tych schodów tutaj by były ruchome po prawej stronie do góry, po lewej na dół, więc nikt by się więcej w windzie nie zaciął, więc
Super.
fantastycznie.
Też jestem za.
Można, a osoba z wózkiem jak wejdzie na ruchome?
A jak jedziesz tak, to wjedzie po prostu. Wjedzie tak jak czasami są tak, że podjeżdżają na krawężnik na przykład na schody, wystarczy się zaczepić na jeden schodek i wjeżdżają. I to trochę też tak jak już siedzą, to jeszcze jak roller coaster może trochę, bo tutaj idzie tak dookoła, to
A to jest bezpiecznie dla nich?
A w którym miejscu miały być?
tak zakładamy. Tutaj, tak jak zamiast tych schodów były po prostu ruchome spirala taka i wtedy by było najfajniej, bo te ruchome schody w dół by leciały strasznie szybko. Więc trochę adrenaliny też.
Nie, ja się boję takich rzeczy.
Tutaj jest obawa jednak. Ja się boję windy z kolei, dlatego ten pomysł powstał. Co byście powiedziały na mobilny punkt pobioru płynów ustrojowych? Czasami przyjeżdżają takie ciężarówki, pobierają krew, a też inne płyny też można pobierać mobilnie nawet.
No dobra. Ja bym nie skorzystała, ale jeśli ktoś tak, to
Mamy mobilny punkt pobioru płynów ustrojowych.
Słucham?
To jest mobilny punkt pobioru płynów ustrojowych. Tak jak przyjeżdżają ciężarówki, pobierają krew, to wpadliśmy na pomysł, że nie tylko krew można pobierać. Można pobierać ślinę, pot, inne płyny ustrojowe, które są.
Czuję się jak w ukrytej kamerze.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, mi to nie przeszkadza, jak ma wam to coś tam pomóc, to a moje może stać.
Tak, oczywiście.
Ty chcesz, żeby stała ciężarówka?
Tak jak przyjeżdżają takie ciężarówki, pobierają krew, to stwierdziliśmy, że można by też pobierać inne płyny ustrojowe. Więc taki mobilny punkt, żeby po prostu zgodę wyrazić na to, żeby przyjechały taki punkt, tam by pobierały ślinę, pot. Rozumiem, że nie interesowało was oddanie śliny, rozumiem.
Nie, nie.
Dobrze, mamy też...
To nie pora na dyskusję o płynach ustrojowych.
Jest jeszcze inny pomysł. Wolny co drugi pierwszy piątek każdego miesiąca, nie licząc lat przestępnych.
Drugi pierwszy.
Czyli tak, co każdego miesiąca, co drugi miesiąc, pierwszy piątek byłby wolny.
Tutaj duży orkiestrów.
Oczywiście bez lat przestępnych, no bo to jest bez sensu.
No nie, no to jest zajebiste, to ja jestem za.
Jak jest tam więcej dni, to po co wolny piątek wtedy? Nie licząc lat przestępnych, czyli co drugi pierwszy piątek, czy co drugi miesiąc tak naprawdę każdego miesiąca.
Na przykład jutro to wypada, nie dzisiaj.
Dzisiaj jest piątek.
Dzisiaj, tak, dzisiaj byłoby wolne, byłabyś w domu właśnie. Czy chciałabyś być teraz w domu?
Tak, bardzo chciałabym teraz w domu.
Fantastycznie, no to proszę bardzo.
Nie, no nie chcę podpisywać tego.
W wypadku dnia dzisiejszego, ale nie, nie.
Okej, rozumiem, rozumiem.
Kolejność wydaje się być tak chaotyczna jak niedziele handlowe.
Okej. Nie licząc lat przestępnych.
Rewelacja.
Tak, czyli co drugi, pierwszy piątek każdego miesiąca.
Cudowny. Każdy piątek może być.
Chyba się każdy zgodzi z tym.
I zostało nam tylko ograniczenie liczby osób brzydkich na terenie uniwersytetu. To się tyczy zarówno studentów, jak i wykładowców.
Okej, a jak zaklasyfikować, czy ktoś jest brzydki, czy ładny?
Będzie powołana specjalna komisja samorządowa, która ocenia atrakcyjność ludzi i według tego wszystkich kandydatów ocenia i pod tym względem decydujemy, czy się dostajemy na uniwersytet, czy nie. Z tego.
Nie, to bym wolała, żeby pod względem inteligencji niż...
I co, odrzucamy wszystkich brzydkich?
Okej, czy nie chciałabyś zostać wyrzucona?
Sugerujesz, że jestem brzydka?
Nie, jakby ludzie najczęściej podają taki powód po prostu. Jeśli jest jakiś wykładowca, który was niespecjalnie estetycznie zachęca, żeby prowadził lekcję, to czy takie coś by...
Mogliby nas wyrzucić stąd, co?
No właśnie, tak, ja już bym się z tą uczelnią pożegnał w takim razie.
Nie, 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 to jest na każdy wydział i studentów tyczy się tylko nowych, którzy są, a wykładowców, no to wszystkich.
A.
Jest za dużo chętnych po prostu wykładowców, i za dużo chętnych studentów, żeby oceniać tylko i wyłącznie pod względem ocen. Jakby to jest klasizm. Nie chcemy tego.
Jeśli chodzi o wykładowców, to bardziej nam chyba zależy na tym, żeby wykładowca mądrze mówił, a nie dobrze wyglądał.
Trochę nie jest fajnie, jak tam dobrze mówi, ale ja nic nie słyszę, bo widzę tylko paskudną twarz.
Ja nic nie słyszę, bo czasem za cicho mówią, ale to nie ma
O,
No tak,
znaczenia, jak wygląda.
to też. A są brzydcy przy tym?
nie, tak.
Najczęściej.
Nie, nie ma nic wspólnego z twarzą.
Też badania wskazują, badania z zeszłego roku wskazują, że im brzydsza jest osoba, tym ciszej mówi.
No to nie wiem, bo się wydaje, że to bardziej z wiekiem, bo...
To szwedzkie. Nie tylko.
Ja już myślałem, że amerykańscy naukowcy.
Z wiekiem, a wiesz dlaczego z wiekiem? Ponieważ im jesteś starsza, tym jesteś brzydsza. Więc tak to działa.
Tak, tak.
To szwedzkie badania z zeszłego roku były, czyli pod tym, rozumiem, też się nie podpisujecie.
Nie, nie.
Okej, rozumiem, dobrze.
Nie chciałabym, żeby na przykład ktoś, do kogo mogłabym żywić sympatię, został wyrzucony, a jest inteligentną osobą.
Okej.
To jest miejsce intelektualne, nie wyglądowe.
Okej, ale czy żywisz sympatię do osób brzydkich?
No pewnie. To jest tylko wygląd.
Okej.
A to nie jest jakiś wkręt? Z tymi tymi? Bo to tak, wiesz, to dziwnie wygląda.